Na początek skoki narciarskie i kwalifikacje w Niżnym Tagile. Polacy, choć w składzie rezerwowym, awans do jutrzejszego konkursu wywalczyli w komplecie. Najdalej skoczył Aleksander Zniszczoł 125 metrów, starczyło to na ósme miejsce. Poza nim zakwalifikowali się Jakub Wolny, Maciej Kot, Paweł Wąsek, Tomasz Pilch i Stefan Hula. 135 metrów uzyskał Markus Eisenbichler, który kwalifikacje wygrał. Konkurs Pucharu Świata w Niżnym Tagile jutro, studio od 15:45 w TVP Sport, od 16:30 w Jedynce. Niżny Tagił, czyli Puchar Świata w odchudzonej formule, bez wielu czołowych nazwisk, ale ze skokami jak zawsze najwyższej próby. Komplet Polaków zameldował się w sobotnim konkursie.
Aleksander Zniszczoł zgłasza gotowość do walki o skład na Mistrzostwa Świata w lotach. W piątek był najsolidniejszym z biało-czerwonych. W trzech próbach nie wypadł za czołową piętnastkę. Na takim obiekcie aż nie chce się psuć skoków. Tagiłowi przyznajemy certyfikat jakości.
Jeżeli chodzi o samo przygotowanie skoczni, no to śmiem twierdzić, że to jest najlepiej przygotowana skocznia w Pucharze Świata.
Gorzej z okolicą, ale i tu znajdą się perełki. Tuż przy hotelu Skoczków zamarznięte jezioro i gratka dla morsów. Panowie, próbujecie?
Nie, nie, nie bardzo. Fajna atrakcja, ale nie, ja podziękuję.
Nie, nie ma takiej opcji. Jakby nie bardzo lubię zimną wodę i dzisiaj jak też kolega właśnie pisał do mnie, czy mam zamiar tam iść, ale no za żadne skarby.
I na nic przykład rodowitej Tagilanki. Nie wejdą i już.
Wychodzi pani, zaczyna sobie łopatą odśnieżać tor i za chwilę wskakuje do wody. No, byliśmy w lekkim szoku. Mi się zimno robiło.
Ze świata skoków znaleźliśmy jednego, który się odważył. Tak, tak, to mistrz olimpijski z Korei Andreas Wellinger. Specjalnie w kwalifikacjach nie pomogło. Niemiec był 32. W formie jego rodak Markus Eisenbichler. On wybrał siedzenie w hotelu, a potem na skoczni był pełen energii. Recepta na sukces? Nie morsować, a skupić się na robocie.
Konkurs Pucharu Świata jutro od 15:45 w TVP Sport.